Witam, witam wszystkie kryptoświry maniaków zdecentralizowanych projektów. Z tej strony Konrad z grupy zDefiniowani.pl. Słuchajcie, lecimy z nowym filmem. Dziś porozmawiamy sobie na temat projektu Hooked Protocol, który zresztą będzie mieć swój token sale na Launchpadzie od Binance. Mamy już taką informację ogłoszoną bezpośrednio od Binance. Zresztą sami sobie możecie to sprawdzać. Ja w tej chwili nie będę Wam opowiadać nic na temat Launchpad, tego, w jaki sposób tutaj można partycypować. Prosty sposób, słuchajcie, trzymamy nasze BNB bezpośrednio na balansie różnych naszych, że tak powiem, narzędzi, które wykorzystujemy w Binance. Zresztą możecie sobie to wszystko przejrzeć. Link do Binance Launchpad, do jakby informacji o tym konkretnym starcie znajdziecie bezpośrednio w opisie pod tym filmem. Natomiast dziś chciałbym się skupić przede wszystkim na projekcie, który wystartuje. Słuchajcie, po pierwsze jest to 29 już w tej chwili token sale na Launchpadzie od Binance'a. No i każdy z nich tak naprawdę po tym starcie no, osiągnął fajne wyniki, tak więc warto brać pod uwagę możliwość wejścia w taki token sale w przypadku różnych projektów, które się pojawiają właśnie na tym Launchpadzie. Natomiast Hooked Protocol, dlaczego mnie zainteresował? Słuchajcie, jest to projekt, który, zresztą przejdźmy sobie na ich stronę, jest to projekt, który w ostatnich miesiącach, ten model projektów, czyli tak zwany Play to Earn, Learn to Earn, Step to Earn, Sleep to Earn i tak dalej, i tak dalej. Te projekty bardzo mocno gdzieś tam zakorzeniły się w DeFi i myślę, że część z nich, a zwłaszcza Step Up, jeden z takich bardzo mocnych projektów właśnie, który wyszedł, no i gdzieś tam wybił się spośród tych wszystkich pozostałych, no pokazał, że jakby ten model fajnie się sprawdza, przede wszystkim daje możliwość zarabiania użytkownikom, którzy korzystają z tej aplikacji w różny sposób, jak również przede wszystkim jest to platforma, która łączy social media z światem kryptowalut, ale również też i światem naszej tradycyjnych walut. No i w tym przypadku mamy właśnie do czynienia z takim projektem. Hooked Protocol jest to projekt, który ma już swój konkretny produkt i jest nim <clears throat> platforma Quiz to Earn Wildcash, która już działa i ma ponad 2 miliony, z tego co wiem, użytkowników działających aktywnie z tą aplikacją. Myślę, że zresztą sam moment, kiedy Hooked miał pojawić się, ma pojawić się bezpośrednio na Binance, no już jakby przyczynił się bardzo mocno do wzrostu zainteresowania tym protokołem. Jeżeli chodzi o misję i genezę, Hooked Protocol ma na celu zbudowanie warstwy on-ramp, czyli właśnie tej warstwy on-ramp, czyli jeżeli nie mieliście okazji spotkać się z takim pojęciem, jest to tak naprawdę połączenie świata kryptowalut z światem fiat, tak? Czyli naszych tych tradycyjnych walut. Dzięki temu mamy tak naprawdę możliwość adopcji Web3 do systemu tej finansjarnej waluty. I dzięki temu tak naprawdę możemy przenosić fiaty do krypto i w drugą stronę. Tak więc tutaj jest bardzo mocna możliwość właśnie adopcji tychże podmiotów, tychże osób, które jeszcze nie miały styczności z kryptowalutami, nie mogły kupić do tej pory, a tutaj w tym przypadku, w przypadku tego protokołu Hooked będzie taka możliwość. A więc przejdźmy dalej. Wierzymy, że dzięki grywalizacyjnemu doświadczeniu edukacyjnemu i wypłacie wartości ekonomicznej z powrotem naszym użytkownikom możemy umożliwienie każdemu, kto nie ma wcześniejszego doświadczenia w kryptowalutach, dostępu do kryptowalut, zarabiania i posiadania udziału w nich, możliwość i przyspieszyć usprawnioną transformację Web3 przez programistów i aplikacje, stworzyć tętniącą życiem społeczność ze skalowalnością i zaangażowaniem, wykorzystując zdecentralizowaną sieć społecznościową i wirusowy wzrost. Przy tak rosnącej społeczności Hooked Protocol może stworzyć ekosystem gospodarczych należących do społeczności. Słuchajcie, dalej nie będę czytać, przejrzyjcie sobie ich white paper bezpośrednio na stronie. Natomiast to, o czym piszą, czyli właśnie możliwość połączenia tej tradycyjnej społeczności, która do tej pory nie miała styczności z kryptowalutami, poprzez platformę OnRamp do świata krypto, stworzenie tego całego ekosystemu, stworzenie tej platformy, którą jest właśnie Quiz to Earn, dzięki której osoby, które nie mają doświadczenia w kryptowalutach, są w stanie uczyć się, poznawać ten rynek i przy okazji zarabiać. Zresztą dla osób bardziej doświadczonych również tutaj znajdziemy już quizy, które jakby sprawdzą naszą wiedzę i przy okazji dadzą zarobić. Na tą chwilę, słuchajcie, możecie ściągnąć ich aplikację bezpośrednio przez Google Play. Na tą chwilę, ponieważ nie ma jeszcze w App Store, tak więc możecie sobie ściągnąć. Link bezpośrednio do aplikacji znajdziecie również pod tym filmem. No i co możecie w ramach tej aplikacji już w tej chwili robić? Odpowiadać na quizy, które są bezpośrednio dostępne w aplikacji. Możecie też wprowadzić, uruchomić POW Mining Game, czyli ten mining, w której będziemy wydobywać ich tutaj tą natywną walutę, która nie jest jeszcze, przy okazji powiem, nie jest ich tym tokenem, który będzie no, inicjowany podczas tego token sale, poczekajcie, token sale na Binance. Chcę jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Gdzie to mamy?
Czekajcie moment. Okej. Aha, jeżeli chodzi o ten launchpad, który mamy w tej chwili, ten token sale, jakby ten okres przygotowań rozpoczęty został od 24 do 1 grudnia. 1 grudnia będzie jakby podliczona ta kalkulacja w zależności od tego, kto ile posiada BNB na swojej platformie Binance. No i będzie tego samego dnia również dystrybucja tokenów. Tak więc zobaczymy, myślę, że sam początek oczywiście, jak w każdym przypadku, token pewnie poleci do góry, będzie jakaś pompa, no i zaraz będzie gdzieś tam mocna realizacja zysków w poszukiwaniu dolnej podłogi i od tej ceny myślę, że będzie można gdzieś tam sobie zakupować, próbować zakupić. Myślę, że projekt ma bardzo duże szanse na rozwój, tym bardziej biorąc pod uwagę już działającą aplikację, z racji tego, że ta jakby znajomość tej aplikacji, znajomość projektu i to, że proces jakby tej współpracy z Binance przyczynia się do większej rozpoznawalności projektu. Myślę, że w samej aplikacji będzie pojawiać się coraz to więcej tych quizów w ramach współpracy z różnymi innymi projektami, tak jak to ma miejsce chociażby na CoinMarketCap. Tak więc <clears throat> polecam w tej chwili ściągnąć sobie już tą aplikację, korzystać z niej. Przy okazji możecie również, zapraszając inne osoby, zarabiać na tym dodatkowo ich monety, które no, dadzą Wam większą możliwość rozbudowy chociażby POW Mining Game, czy też zamiany w późniejszym czasie już bezpośrednio na natywny token Hooked. Tak więc myślę, że tyle w temacie. <clears throat> Nie mamy tutaj jakiejś mocnej, skomplikowanego projektu, tak więc zapoznajcie się, wszystkie materiały dotyczące tego projektu znajdziecie bezpośrednio pod filmem wraz z instrukcją dotyczącą tego, jak przystąpić bezpośrednio do tego token sale na Binance. A Wy oczywiście już sami jakby zdecydujcie, czy chcecie partycypować w ten token sale. Druga sprawa, polecam, tak jak mówię, w tej chwili już ściągnąć sobie tą aplikację, przetestować ją, próbować zarabiać, no i włączyć sobie ten POW Mining Game. Tak więc tyle z mojej strony, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, hej.